No siema, z tej strony Insu i witam was w sumie drugim, kolejnym odcinku z Road to Glory rannymi powstańcami. Bang! Tak o, mamy godzinę 19 aktualnie w piątek i jest nowy content do FIFA, więc zobaczmy. Obczajmy zadania. Co jest nowego? Społeczność. Coś jest pokazane. Dobra, ukończone są te wyzwania. I co dalej? Tak jak było w sumie na zapowiedzi zapowiadane, mamy do wyboru dwie strony, po której stronie będziemy. No ja biorę Bundesligę. Mówiłem cały czas, Bundesliga forever, więc biorę Erlinga Haalanda, chociaż mi się nim nie grało za dobrze, ale biorę Norwega. Tak, biorę go, potwierdzam. I co będzie? A, kolejny Haaland na wypożyczenie ekstra. Super. Dobra, czy jest coś w wyzwaniach budowania składu? Jeszcze szybko przepatrzmy. James Rodriguez! Uuu, James Rodriguez z Evertonu. Zobaczmy, jaki ma 8-2. Wow. Jeszcze Andrzej Karamaric. Zrobimy tak, że ja was teraz opuszczę w sumie na chwilę. Dla was to będzie chwila, moment, sekundka. A ja za ten czas będę robił wyzwania. I w momencie, kiedy już skończę mniej więcej te wyzwania, to co jest potrzebne, się z wami widzę.
Okej, więc w tym momencie zostaje wykonane zadanie od Diego Jotę. Szybko, szybko się go robiło. A tutaj właśnie macie prezentację tego zawodnika, ponieważ nie miałem jak wtedy nagrać głosu, więc teraz nagrałem już podczas montażu. Dźwięk ogółem jest nagrywany z mikrofonu z komputera, więc jest trochę inny, ale przyzwyczajcie się w przyszłości.
Właśnie. Wczoraj, czyli w czwartek, były nagrody za Division Rivals i tutaj powinienem wam wrzucić teraz, co trafiłem, a trafiłem Saint Maxima 80 overalla bodajże za 60 tysięcy. Za 60 tysięcy Saint Maxim poszedł na rynku transferowym i zobaczycie później po prostu ulepszenie składu, bo jest warte waszej uwagi. Halo, witam z powrotem, to ja Insu i zrobiłem wyzwania, tak jak mówiłem, i teraz aktualnie przechodzę do otwierania paczek, czyli w sumie najciekawszego momentu z tego odcinka. Piłkarz, no rzadki piłkarz 75+ leci.
I bez walkoutu coś... Nie. Dobra. Czyli zwykły rzadki piłkarz Rakitic. O, dobra. Do SBC będzie fajny na przepałkę. Może teraz będzie trochę więcej szczęścia. Wiadomo, to nie są super paczki. Tutaj znowu nie ma walkoutu. Pizzi. A tutaj? Shaqiri też do SBC. Rzadki piłkarz. Kolejny. Czwarty. Też nie ma walkoutu. Może ekrany? Ekrany! Mexico? Napastnik? Wolves? Okej. 8-4, 8-4 Jimenez. Bardzo ładny overall. Naprawdę bardzo ładny. Z KS paczki 7-5+. I teraz dwie paczki. Zostały dwie paczki. Lecimy najpierw złota paczka rzadkich kart 12, 12, 12. Brzmi naprawdę optymistycznie. I czy serio tak będzie? No, walkoutu nie ma. Ekranów też nie ma. CONMEBOL Silva? Javi Martinez? I Malkut? PSG? He? I mega paczka rzadkich kart, czyli w sumie najlepsza paczka tutaj. Leci! Otwiera się. Może teraz. Walkout? Nie? Ekrany? Nie? Llorente? No jest niewymienny. To jest najgorsze. Że chłop jest niewymienny. O, Paczunia! Dobra, wypożyczenie. Przynajmniej może będzie walkout. Przynajmniej będzie co na miniaturkę czy w opis dać. Nie, nie będzie. A, wypożyczony Carvajal. Także no. No i przyśpiewki. Git. Dobra, on pójdzie na listę transferową. My aktualnie w sumie kończymy tą w sumie część i widzimy się przy kolejnych paczkach, które zrobię, jak skończę Haalanda, bo mam 2 na 4, więc w sumie jeszcze dwie rzeczy się zrobi i Haaland skończony. Dobra, my już jesteśmy w sumie ogółem po krótkiej przerwie. Dla was było to sekundka, a dla mnie w sumie minęła noc, ponieważ mamy godzinę 12:42 i widzę, że otrzymaliśmy nagrody za pre-season i deadline day, więc teraz sobie w sumie je otworzymy. Miałem nadzieję, że zdarzy się to dzień wcześniej, czyli w piątek o 19:00, tak się nie stało. I jej odwaliło PPG i No mamy Pika. Pika 8488. Może ktoś ciekawy, fajny. Wezmę Bernardo Silva i tak żadnym z nich nie będę grał. Tak czy tak, więc sobie biorę ich wszystkich. I mamy w sklepie 8 paczek. I mamy też z paczką z Team of the Week, ale ją sobie zostawię na środę prawdopodobnie. Dobra, otwórzmy pierwszą. Bez walkoutu i bez ekranu. Zane. Szkoda, że nie ten, który ma Ones to Watcha. Naprawdę szkoda. Ale trafiliśmy Zane. Dobra, to teraz otwórzmy jeszcze paczkę OTW na wypożyczenie. Może Zane do przetestowania nie jest Rodrigo. Rodrigo jest bardzo fajny, ale dobra, przechodzimy już do piłkarza 80+. Dobra, 8-2. To rzadki obrońca. Niech będzie jednak. Może to być lepsza opcja. Uuu, ekrany! LO. Alex Telles! Uuu. Ulala, Jezu, naprawdę, dlaczego on jest niewymienny? Ja bym... Za ile on chodzi? 50k prawie. Kurde, no! Ajajaj! Ale i tak mega dobry traf. Dobra, to teraz pomocnik. Czy będzie większy boom niż teraz? Nie. Bodajże nie. Diaby. No mamy Komana. Koman jest lepszą opcją niż Diaby. I to tak w sumie zdecydowanie. Dobra, rzadki napastnik. Może teraz coś ciekawego, fajnego. Walkout? Tu nie ma. Ale może będą ekrany w innej paczce? Kevin Volland. Trochę jestem zażenowany tymi trafami. No i w sumie co tu dużo mówić. Opening, no tak trochę średniawka była. Mogło być, powinno być lepiej. Powinno być lepiej. Jest, możecie sobie sami dopowiedzieć. No. Okej, więc po tym niesamowitym w sumie openingu, który zapamiętam do końca życia, nadszedł czas na mecz, żeby go rozegrać, żeby było może coś lepszego na tym odcinku. Ale żeby rozegrać mecz, trzeba mieć skład. A mój skład dotknęły poważne zmiany, jakimi są
Na przykład Alphonso Davies na lewej obronie, Leon Goretzka na LSP, Joshua Kimmich na PSP i na PSO. Okej, więc po tym niesamowitym w sumie openingu, który zapamiętam do końca życia, nadszedł czas na mecz, żeby go rozegrać, żeby było może coś lepszego na tym odcinku. Ale żeby rozegrać mecz, trzeba mieć skład. A mój skład dotknęły poważne zmiany, jakimi są na przykład Alphonso Davies na lewej obronie, Leon Goretzka na LSP, Joshua Kimmich na PSP i na PSO, Dawid Alaba. To są ogromne zmiany i do tego Robert Lewandowski. Zobaczycie, co chłop po prostu robi w kolejnym spotkaniu. I pokażę wam to, dlaczego chłop jest po prostu najlepszy w tej grze. Ogółem też trafiłem bardzo ciekawą kartę, dzięki której kupiłem Joshua Kimmicha i Dawida Alabę. Dam wam przebitkę z klipu wideo, który sobie zapisałem, bo wtedy nie nagrywałem ogólnie. I trafiłem tą kartę. Dam wam tą przebitkę i będziecie sobie mogli teraz zobaczyć, co trafiłem i moją reakcję na tą kartę. Więc widzimy się na meczu. Hello!
Ja właśnie gram z Bayernem, ale tak nie wyjdę z grupy, bo mam dwie porażki.
To Liso w ogóle czerwona kartka, bo se napastnik ich wybiegał sam na samo, ja walkoutu nie mam. A i są ekrany. Urugwaj, Śpy, Valverde.
O!
To jest wymienne?
Tak. Ile? 50 tysięcy?
No to S, Damian, gramy z Kimmisiem dzisiaj. Ha? Czekaj.
Czemu nie gramy u mnie? Ja mam dupę, gramy u mnie. Gramy u mnie na jakieś tytowate składy, a u ciebie na Neymara, Mbappe i inne gówna, no. Nie, gramy u mnie 3 mecze, tak. Do jutra jak będziemy grać. Idę na Fucento.
Ej, no, może jest słaby, no. <laughs>
Dwóch przewagi. No teraz zostało 10 minut przed lekcją, mam resztę.
Ez.
No słabi.
Ez. No są słabi, no co ja mam tutaj mówić, no. Strzeliliśmy im bramkę, no. I robimy kręciołek, <laughs> haha. Ta, no. Kick-off glitch nie istnieje, mówili.
Przewrócił Hernandeza na środku obrony i strzelił. I konkretnie nie istnieje.
Ale wiesz, cyklu tego gówna interesuje pewnie.
Ja pierdzielę.
To za Coman, wiedziałeś?
W sensie Coman po prostu zniszczył im tam obronę i to tak doszczętnie, nie?
Egzekutor i tyle.
Chłop przyjął piłkę i w ogóle strzelił. Bez wodu chłop przeszedł. <laughs> Groteska przyjmuje. Uuu.
Czy ty możesz sobie podać?
Ej, ale w ogóle dwie prawie identyczne bramki, jeżeli chodzi o sposób uderzenia. Finezyjnie po długim szczurek.
No, dwie identyczne od ciebie, to nawet z tego samego miejsca.
No, no. Druga połowa przed nami.
Ale znalazł go. Lewan! Lewandowski, Coman w ogóle! Kurwino, ale podanie dał.
Nie no, nie no, nie no, Coman to man of the match, no to podanie to kurde. Aż się Micha cieszy.
Ale to ja dałem, to ja dałem.
<laughs> Ty dałeś, ty dałeś.
To ja dałem takie podanie. To to z lepszą nogą, o której tyle mówiliśmy.
Tak.
Widzisz? Chłop pokazał w tym meczu wykończenie i podania. Wszystko to, co daje egzekutor, bo to daje i strzały, i podania.
No, no, to prawda.
Teraz sklepmy to jeszcze.
Gnabry?
Wiem.
Lewa noga, no nic. Dobra, no, no obronił, no ale...
Z główki obronił chłop.
Jezus, no Davis, no okej, nieważne.
Jezu, no Davis.
No Davis, no.
Szkoda tego podania. No byłem, nie...
Bo chłop go wypchał.
No, szkoda tego podania, ale nawet nie wiedziałem, że chłop to nagle się pojawi z niego. A, rozumiem. To nie dwudziestka, żeby proste podanie na drugie skrzydło przeszło.
Jezus, Gorecka, szef. Ej, dobra, ale wziął, <laughs> ale przynajmniej przejął, przynajmniej przejął.
Wszystkich szefów. <laughs> Uważaj, Marcin, kryj tam tego gościa, co będzie wybiegał. Dobrze. Dobra, żeby lewy sobie sam spokojnie biegł.
I Coman? Ej, w ogóle zmian nie zrobiłem.
Marcin, ja nie chciałem tak, patrz.
Dobra. Jeszcze lewy, środek.
Chciałem do Komana po prostu.
Ale co z tego, że jest Coman? <laughs>
Z lewej w ogóle, co się dzieje w tym meczu?
Z lewej, jego lewa to dzisiaj. <laughs> Lewa.
Ale fajny mecz.
No.
Nie są słabi, tylko wydaje mi się, że po prostu my jesteśmy dobrzy, mimo wszystko.
Diaby.
Tutaj wolałem. Funky Chan to jest pewnie można.
Dobra, ale teraz jest Diaby. I Hwang Hee-chan wbiega. Ja pierdzielę, takie rasica.
Marcin. Czy ja kiedyś lewo ci zagrał? W ogóle, wiesz co jest śmieszne?
Nie, no nigdy tak nie było.
Zobacz powtórkę tej bramki, że dostał dziurę obrońca.
Co?
<laughs> Bo ja pamiętam, że Diaby jest lewonożny, więc dlatego czekałem, żeby przejść na lewą nogę.
A, nie ma.
Zobaczę zresztą, bo ty będziesz miał dostęp do powtórek. Dobra, i zobacz sobie tą ostatnią bramkę.
Dobra, dobra. Ej, kozacki mecz. Nie było.
No to było obok? Zaraz obok nogi?
Tak, tak, tak. Nie było dziury. Tak więc ja mecz skończyłem ogólnie i widzieliście jego rezultat. Naprawdę pełen emocji. Jeszcze w trybie współpracy, który jest naprawdę mega fajny. Dużo błędów na początku, bo ale teraz jest naprawdę super. To później sobie rozegrałem mecz Squad Battles, żeby skończyć Erlinga Haalanda i co? I mi nie zaliczyło. Miałem ponad 5 asyst Norwegiem i mi w ogóle tego nie zaliczyło. Trudno, zrobię to na kolejny odcinek, postaram się, żeby to już było. A na razie w tym miejscu się z wami pożegnam i będę mógł jedynie zaprosić na kolejny odcinek, który pojawi się za niedługo, więc subskrybujcie ten kanał, na dole czerwony guzik, tutaj wam się ogólnie też pokażę przycisk, który macie kliknąć oraz dupnijcie lajka, żeby to ładnie wyglądało i na razie elo, cześć pompa, elo!